Że te pieniądze zostaną przekazane, jest poprawne czy nie?
Nie wiem, czy tak było, pani przewodnicząca. Jeszcze raz pani odpowiem.
Nie wiem.
Nie uczestniczyłam w tym, więc nie wiem, nie wiem.
No przecież żadna umowa nie została podpisana.
Nie wiem, nie wiem.
Nie znam tych ustaleń.
Nie znam się.
Proszę mnie o to nie pytać, bo nie znam tych ustaleń.
Ani druga osoba w państwie nie
Nie orientuję się.
Panie przewodniczący, nie potrafię panu powiedzieć.
Nie wiem.
Przewodniczący, ja już odpowiedziałam na to pytanie. Ja przypomnę tamtą atmosferę. Można przypomnieć.
Nie wiem.
Co pani wie o tych rozmowach Jarosława Kaczyńskiego z Gowinem?
Nic nie wiem na temat tych rozmów, panie przewodniczący. Nie, nie pamiętam, jaka była jego opinia, nie pamiętam, jaka była opinia kolegów, jak ją wyrażali.
Nie wiem. Nie wiem.
Nie wiem i nie pamiętam od kogo i kiedy.
Nie wiem.
Pytam.
Na podstawie chociażby tego, że były kraje, w których przeprowadzano takie wybory korespondencyjne, chociażby w Bawarii, więc
To są niemieckie śmieci.
Pytam.
na podstawie chociażby tego, że były kraje, w których przeprowadzano takie wybory korespondencyjne, chociażby w Bawarii, więc
To są niemieckie śmieci.